Witam Was bardzo serdecznie na kanale Porozmawiajmy o Jakości. Ja nazywam się Miłosz Mróz i będę dla Was przygotowywał i omawiał rozmaite kwestie związane właśnie z jakością. Serdecznie zapraszam. Porozmawiajmy o jakości, czyli tak naprawdę o czym? Czym jest ta ciesząca się dobrą bądź złą sławą jakość? Pierwotnej definicji jakości możemy doszukiwać się już w czwartym wieku przed naszą erą za czasów Platona. To właśnie Platon definiował jakość jako pewien stopień doskonałości. W jego definicji nie było jednak identyfikowania potrzeb klienta. W osiemnastym wieku, czyli na rozpoczęcie pierwszej rewolucji przemysłowej, zaczęto jakość porównywać z wartością. Zaczęto oceniać stosunek jakości do ceny. Trzecia rewolucja przemysłowa, która rozpoczęła się po drugiej wojnie światowej i podczas której to rewolucji przemysłowej pan Juran w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, autor trylogii jakości, przez wielu traktowany jako guru jakości, definiuje jakość w następujący sposób. Dopasowanie do użytkownika. Właściwie podczas trzeciej rewolucji przemysłowej pierwszy raz pojawia się w definicji jakości użytkownik, inaczej klient. Dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, profesor Garvin, aby móc zdefiniować jedno pojęcie, jakość, dzieli to pojęcie w pewien sposób na siedem kategorii. Czyli definicja jakości dzieli na siedem kategorii. Mianowicie definicja ogólna, definicja związana z produktem, związana z procesem, związana z użytkownikiem, związana z tworzeniem wartości, wielowymiarowa i strategiczna. Żeby móc zdefiniować jakość, trzeba było siedmiu kategorii. Można by było prawdopodobnie wyodrębnić jeszcze inne kategorie, choćby kategorię związaną z projektowaniem, które to projektowanie w bardzo istotny sposób wpływa na jakość produktu, czy też potem procesu, a tym samym finalnie na zadowolenie klienta. Co pokazuje nam, nazwijmy tak kolokwialnie, ten model profesora Garvina? On pokazuje nam jedną rzecz, że jakość jest wszędzie. Jakość przenika wszelkie struktury organizacji, wszelkie czynności, które każdy z nas w danej organizacji wykonuje. Jeżeli chcemy zadbać o jakość w organizacji, musimy tak naprawdę zadbać o jakość swoich obowiązków i swojej pracy w tych najmniejszych, najmniejszych czynnościach.
Weźmy choćby jakiekolwiek spotkanie, organizacja jakiegokolwiek spotkania w firmie. Czy jakość tego spotkania nie budziła u Was czasami jakichś wątpliwości? Czy nie wychodziliście z takich spotkań rozczarowani, z przemyśleniem, że właściwie straciliśmy czas, że właściwie dalej nic nie wiadomo, że nie wiadomo kto, co i do kiedy ma zrobić, kto za coś będzie odpowiadał, kto będzie właścicielem jakiegoś tematu. Godzina, dwie godziny minęły i po takim spotkaniu właściwie stan rzeczy jest taki sam. Samo spotkanie, których tak naprawdę dziesiątki w każdym tygodniu pracy. Więc jeżeli chcemy tworzyć jakość w firmie, to musimy naprawdę zacząć od siebie. Musimy zacząć dbać o najmniejsze elementy, które realizujemy każdego dnia w swojej pracy. Model Garvina, który definiuje nam w dwóch kategoriach produkt i proces, można przedstawić też troszeczkę w inny sposób, mianowicie w następujący. Na schemacie tym widzimy powiązanie jakości pracy, która wpływa bezpośrednio na jakość produktu bądź usługi, a te z kolei wpływają bezpośrednio na jakość życia. Ale po kolei. Jakość pracy. Jakość pracy to nic innego też jak ta kategoria związana z produkcją czy też z procesem. Jakość pracy, którą można rozbić na jakość zarządzania i jakość wykonywania, powiedzmy, swoich obowiązków, poleceń. Udział procentowy jakości zarządzania siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, pozostałe dwadzieścia do trzydziestu procent to jakość właśnie wykonywania naszych obowiązków, to jest nasze zaangażowanie, to jest nasza odpowiedzialność i chęć wykonywania swoich zadań jak najlepiej. Udział procentowy był podobnie, jest podobnie defini-, czy był w przeszłości podobnie definiowany przez pana Deminga, który określał jasno, że jakość jest zależna od zdefiniowanych procesów, a za zdefiniowane procesy odpowiada najwyższe kierownictwo. Za zdefiniowanie, za wdrożenie i za utrzymanie tych procesów. Pozostałe kilka, kilkanaście procent jest przypisanych właśnie poszczególnym pracownikom czy też, czy też operatorom. Więc jakość pracy bezpośrednio kształtuje nam jakość naszego produktu. W tej jakości pracy jeszcze dodam, a dokładnie w tej jakości zarządzania, ukryte też jest oczywiście jakość związana z zaprojektowaniem produktu.
Bo to zarządzanie, to najwyższe kierownictwo odpowiada za zdefiniowanie takiego procesu i za prowadzenie tego procesu w odpowiedni sposób, aby projektowanie produktu dawało nam produkt o odpowiedniej jakości i produkt, który będzie można wytworzyć z zachowaniem tych aspektów jakościowych w naszym procesie, do którego mamy dostęp w naszej organizacji, w naszej, w naszej fabryce. Bardzo ważna rzecz do tej jakości zarządzania, czy do tej kategorii, podkategorii powiedzmy zarządzania. Tu nie chodzi o odpowiedzialność dyrektora czy też prezesa. W tej jakości zarządzania są też wszyscy specjaliści, są wszyscy inżynierowie, wszyscy menadżerowie. Każdy oczywiście zgodnie ze swoimi odpowiedzialnościami. Wiadomo, że dyrektor zakładu czy też prezes tą odpowiedzialność będzie miał większą, ale to nie może funkcjonować w organizacji w ten sposób, że specjaliści czy też inżynierowie umywają poniekąd od tej dziedziny, od tej kategorii ręce i mówią, to nie nasza działka, od tego są inni. Jeżeli tak będzie dana organizacja funkcjonowała, to niestety ta jakość pracy, o której tutaj mówimy, niestety będzie miała niski poziom. Niski poziom tej jakości pracy, a przede wszystkim tej jakości zarządzania będzie rzutował bezpośrednio na ten, na tą jakość produktu czy też, yy, czy też usługi. Wysoka jakość produktu ma podnosić jakość naszego życia. I to w różnych tak naprawdę kategoriach. I to w kategorii duchowej, kategorii niematerialnej i też kategorii materialnej. Zadowolenie, ogólnie, ogólne pojęcie zadowolenie z życia, czyli wysoka jakość naszego życia, jest sprzężeniem zwrotnym i pozwala nam poprawiać automatycznie jakość pracy. Jakość pracy, zaangażowanie w pracę, chęć tego, aby dawać z siebie wszystko, co najlepsze w stosunku do tych obowiązków, do których gdzieś zostaliśmy powołani. Zatem w tym schemacie, prostym schemacie, mamy właśnie powiązanie i znajdujemy te dwie kategorie, które stworzył między innymi właśnie Garvin po to, żeby definiować, czym jest zagadnienie, zagadnienie jakości. A wśród tych kategorii przede wszystkim ten podział procentowy i ta odpowiedzialność, jakość zarządzania. Zarządzanie jako ten kluczowy aspekt, który może pozytywnie, ale niestety też bardzo często negatywnie wpłynąć na jakość naszych wyrobów. Wiemy już, czym jest jakość. Wiemy, że jakość przenika wszystkie struktury całej organizacji, od samej góry po samą podstawę. Wiemy, że za jakość nie odpowiada tak naprawdę tylko i wyłącznie dział jakości, że każdy pracownik całej organizacji jest zaangażowany, musi być zaangażowany w dbałość o jakość.
Z drugiej strony jest też jakość taka moja indywidualna, jakość mojej pracy, jakość mojego zaangażowania w funkcjonowanie całej, całej firmy. Tak jak powiedział Henry Ford, jakość to robić coś dobrze, kiedy nikt nie patrzy. Dla mnie osobiście jakość to oczywiście z jednej strony spełnienie tych wymagań i oczekiwań klienta, ale z drugiej strony spełnienie tych oczekiwań przy jednoczesnej optymalizacji kosztów wytworzenia jakości, a jeszcze wcześniej zaprojektowania tej jakości. Czyli właściwie cztery ważne aspekty w tej definicji. Klient jako punkt odniesienia do definicji tej jakości. Druga rzecz, koszt wytworzenia tej jakości i dwa ważne elementy: zaprojektowanie jakości i wytworzenie tej jakości. Jakości się nie kontroluje. Poprzez kontrolę nigdy nie uzyskamy wysokiej jakości produktu czy też procesu. I teraz pojawia się pytanie, w jaki sposób osiągnąć tą jakość? I tutaj mamy właśnie cały, całą grupę pewnych metod, pewnych narzędzi, które mają nam pozwolić i też pomóc osiągnąć to, co w jednej, czy w drugiej, czy w trzeciej definicji odnośnie jakości jest zawarte. Mamy normy I S O różnego rodzaju, I S O dziewięć tysięcy jeden, I A T F, I S O piętnaście trzysta siedemdziesiąt osiem, które jest związane z branżą farmaceutyczną. I mamy też różnego rodzaju metody typu F M A, M S A, S P C, planowanie eksperymentów, P I P A P, A P Q P i tak dalej, i tak dalej. Czym to wszystko jest? To nic innego jak pewnego rodzaju drogowskazy. One same w sobie, czy to jakakolwiek norma I S O, czy jakakolwiek metoda, nie rozwiążą nigdy naszego problemu. One nam pokazują drogę, one mają nam ułatwić w pewien sposób osiągnięcie tego celu, który jest zawarty w jakiejś tam jednej z definicji jakości, które mają nam ułatwić tak naprawdę choćby spełnienie tych oczekiwań i wymagań klienta. Ale to są tylko i wyłącznie drogowskazy. To są tylko i wyłącznie metody, czy też narzędzia. Każde narzędzie potrzebuje operatora. I tymi operatorami jesteśmy my. I to narzędzie będzie tak dobre, jak dobra będzie jakość naszej pracy z tym narzędziem. Żeby nie było takiej sytuacji, którą parokrotnie doświadczyłem w przeszłości, że przychodził kierownik produkcji i mówił, że ta Ishikawa nie działa. Ishikawa nie jest żadnym urządzeniem, które się podłącza do prądu czy do jakiejś pneumatyki, że ma działać. Ishikawa będzie tak dobra, jak dobry będzie nasz wkład w tą analizę z wykorzystaniem Ishikawy.
F M A też nie będzie działało, jeżeli my nie damy wysokiej jakości danych do tego F M A. Tym bardziej S P C, tym bardziej planowanie eksperymentu. Więc wszystkie te metody, którymi tak na co dzień, szczególnie młodzi inżynierowie jakości są zafascynowani, to nic innego jak pomoc, aby osiągnąć ten cel, który gdzieś tam przed nami jest postawiony. A tym celem najczęściej jest właśnie spełnienie tych wymagań, oczekiwań klienta, podniesienie jego, jego satysfakcji. I o tych metodach, o tych narzędziach będziemy tutaj w kolejnych gdzieś odcinkach y, rozmawiali. Na koniec chciałbym zadać Wam dwa pytania. Pierwsze pytanie, czym dla Ciebie jest jakość? Jak Ty interpretujesz jakość? Drugie pytanie, co w podejściu do jakości Ciebie irytuje, a co Tobie się podoba? Jeżeli chcesz, podziel się swoimi spostrzeżeniami na temat tych dwóch jak gdyby pytań, zagadnień tutaj w komentarzu, czy też wysyłając do mnie bezpośrednio maila. Z góry bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli dzisiejszy odcinek Wam się podobał, jeżeli ta zawartość, która tutaj była przeze mnie prezentowana, Wam się spodobała, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. To zawsze będzie dla mnie sygnał, że kierunek, który obieram w tych, w tych prezentacjach, w tych materiałach jest, jest właściwy. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i już zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Cześć.